Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Z tej okazji pragniemy złożyć wszystkim archiwistom, użytkownikom, sympatykom i przyjaciołom archiwów państwowych serdeczne życzenia. Znajdźcie w tym magicznym okresie chwilę, aby spędzić niepowtarzalny czas w gronie rodziny i bliskich.
Życzymy Wam zdrowia, tego najcenniejszego skarbu, który pozwala nam cieszyć się życiem, spełniać marzenia i czerpać satysfakcję z codzienności.
Niech te święta przyniosą Wam radość
i będą okazją do wielu wspomnień i wzruszeń.
Zatrzymajcie się w te święta, aby spojrzeć na miniony rok z dumą. Pomyślcie o swoich osiągnięciach i bądźcie wdzięczni za wszystkie miłe chwile. A nadchodzący rok niech przyniesie wiele nowych możliwości, sukcesów i spełnienia najskrytszych marzeń.
Niech nadchodzący rok będzie dla Was czasem pełnym ciekawych odkryć, zgłębiania wiedzy i podejmowania nowych wyzwań.
Życzymy Wam, abyście odkrywali fascynujące historie.
Zarówno te zapisane w archiwum, jak i te, które sami kreujecie każdego dnia.
Koleżanki i koledzy, życzymy Wam satysfakcji z pracy, ciekawych odkryć i zapału do realizacji nowych wyzwań.
A Wam, drodzy użytkownicy,
sympatycy
i przyjaciele.
Pragniemy podziękować za zaufanie, jakim nas obdarzacie,
korzystając z naszych zasobów.
Jesteście częścią naszej archiwalnej rodziny.
Życzymy Wam pięknych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku.
Niech ten nadchodzący czas przyniesie Wam wiele miłości, radości i spełnienia.
Wesołych świąt!